Jaka świeżość i entuzjazm biją z tych dzisiejszych słów świętego Pawła. Ile świeżości i entuzjazmu w tym dopiero co założonym kościele w Tesalonikach. Jest tu i poczucie więzi, i duma z braci, i docenienie tych braci, docenienie też samego siebie, poczucie własnej wartości, świadomość obecności i działania Ducha Świętego, proklamacja najważniejszej prawdy wiary o zmartwychwstaniu w Chrystusie i zmartwychwstaniu Jego samego. Jest jedno słowo, które to wszystko podsumowuje. Miłość. Wielka rzecz. A Kościół mały. Ileż mogło być tych chrześcijan w, w Tesalonice? A jednak od takiego maleńkiego zalążka rozpoczyna się wielka przygoda wiary na naszym kontynencie. I od takiej właśnie małej, budującej wspólnotę miłości musimy wciąż na nowo zaczynać. Programy duszpasterskie, technologiczne nowinki wprzęgnięte w kościelne młyny. To wszystko jest ważne, ale to nie da nam tego entuzjazmu i tej świeżości, którą może dać nam tylko Chrystusowa miłość. Pomyśl dzisiaj właśnie w taki sposób o twojej parafii, obojętnie jaka ona jest, czy jest obumierająca, czy może jest kwitnąca, ale przeczytaj ten wstęp, którym zwraca się Paweł do, do Kościoła w Tesalonikach, jako napisany do twojej wspólnoty, do twojej parafii, do twojego księdza proboszcza, do twojej pani z kancelarii, do twojej, do twojego organisty, do twojego zespołu charytatywnego, do twojego chóru, czy jakiego tam jeszcze, y, jaką tam jeszcze małą wspólnotę y, masz w swojej parafii. Może pomyśl też o, o tym, że jest to też słowo skierowane do, do twojego sąsiada, parafianina, który przychodzi tylko na pasterkę i na święcenie pokarmu w Wielką Sobotę. Może to egzaltowane, ale nie ma innego sposobu, abyśmy odnowili ten rozpoczęty w Tesalonikach zaczyn wiary na naszym kontynencie. Może zacznij dzisiaj ty, zacznij od twojej parafii.
Jezus kilka razy wyraźnie okazał swój gniew. Wtedy, kiedy faryzeusze w swojej zatwardziałości nie pozwolili Jemu uzdrowić człowieka z uschłą ręką, wtedy, kiedy wyrzuca handlarzy profanujących świątynię i dzisiaj, kiedy spotyka się z hipokryzją faryzeuszy i uczonych w piśmie. Jezus gniewa się i nie szczędzi ostrych słów tym wszystkim, którzy przedstawiają chrześcijaństwo tylko jako zbiór zawiłych norm, przykazań i wymogów, którymi nie da się po prostu żyć.
Którzy przedstawiają chrześcijaństwo jako religię tylko dla wybranych. Nie szczędzi ostrych słów tym wszystkim, którzy zamykają królestwo, czy zamykają drzwi do Królestwa Niebieskiego, które przecież na oścież są otwarte przez samego Boga. Obyśmy nigdy nie byli ludźmi, którzy zamykają dostęp innym do serca Boga.
Czy widziałeś już stronę Chlebaka? Jeśli nie, koniecznie zajrzyj na w w w kropka chlebak kropka dominikanie kropka p l.